Siemanko, cześć. Witam Was serdecznie w tej transmisji na żywo. Dzisiaj mogą być drobne problemy z internetem, ale dopóki ich nie ma, to nie kraczemy. Piątkowy przegląd przeglądu. Witam Was serdecznie. Ja się nazywam Szymon Wantulok i w ramach Sports Expression będę robił przegląd wydarzeń, które mają nastąpić w ciągu weekendu albo nastąpiły wczoraj. Dzisiaj na okładce kadra jak balsam. To słowa naszego eksportowego sprintera, czyli Kamila Grosickiego, który informuje, że wygrana z Rumunią osłodzi mu gorycz porażki, bo wiadomo, że Kamil spadł z Premier League razem z Hull City. No i wkraczamy już do przeglądu sportowego i od razu rozwinięcie tego artykułu na pierwszej stronie. Kilka pytań Roberta Błońskiego właśnie do Grosika. No ale kadra i klub to nie to samo, to dwa różne światy, to są słowa Kamila Grosickiego i trudno się z tym nie zgodzić. Ale Kamil fajnie informuje, że Polacy nie będą na pewno wychodzili na pewniaka, bo mają dobrą sytuację w tabeli, bo pamiętają, jak te poprzednie mecze przebiegały. No i będą mieli małe obawy, dlatego te 6 punktów przewagi nad Czarnogórą i Danią, 7 nad Rumunią i Armenią, no ale ta Rumunia gra o życie poniekąd, gra o wszystko, więc oni wyjdą naprawdę bardzo zmotywowani. Trzeba czekać na ten mecz, spokojnie zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj przegląd sportowy gruby, ale w nim właściwie aż dwa dodatki. No a dalej, życie w stylu Gigiego, czyli Gianluigi Buffon, kariera bramkarza w Juventusie to pasmo zwycięstw, ale również dramatycznych chwil, no i oczywiście te sukcesy, czy Mistrzostwo Świata 2006, wtedy kiedy pamiętną główką bił Zidane, czy na przykład spadek w 2004 czy 2005 roku, mniej więcej w tych latach, do Serie B z Juventusem Turyn. No ale ten bramkarz nie odszedł, on został w tym klubie, ale jest tutaj opisany fragment, że miał w życiu naprawdę ciężkie chwile i pisze w swojej książce o uzależnieniu od hazardu i półrocznej depresji, także no nie jest to taki twardy gość, to znaczy jest twardym gościem, ale ma również swoje kłopoty jak każdy człowiek. Informacja na Ligę Mistrzów, w której finał już jutro. Ja dalej będę oponował przy tym, że to Juventus Turyn zwycięży w tym spotkaniu. Czwórką zagrają w obronie zawodnicy Juventusu Turyn. Tak jest tutaj napisane w przeglądzie sportowym, trzeba zaufać. A Real Madryt, James na trybunach. Wczoraj w Waterbers Królewce odbyli ostatni trening. No i jest informacja, że aż 6 zawodników z tej kadry, która na tym treningu się pojawiła, no w meczu nie zagra. Ja tutaj dostaję komunikat, że mam słabe połączenie z internetem, ale mam nadzieję, że jest na tyle w porządku, że mnie widać i słychać. Kamil Drąg, Larum grają plus Liga słabnie w oczach i chodzi mu tutaj tylko i wyłącznie o to, że Polska Liga Siatkówki słabnie, że zawodnicy odchodzą z polskich lig do zagranicznych klubów. Bartosz Kurek, Dawid Konarski będą grali w Zeratu, Banakis, Ankara, Michał Kubiak będzie grał w Panasonic Panthers i tak dalej, i tak dalej. Fabian Drzyzga szuka pracodawcy za granicą. No i mniej więcej w tym duchu jest ten felieton napisany, a obok Michał Pol, dlaczego nie Barcelona I tego jeszcze nie rozgryzłem, to sobie zostawiłem na potem. Główny felieton dzisiejszego przeglądu sportowego. Apelacja odrzucona, to znaczy, że zakaz transferowy dla Atletico Madryt został podtrzymany przez Trybunał Arbitrażowy. No i to może być małym kłopotem, bo wiemy, że w tej lidze trzeba mieć wszystko tip-top dopięte, żeby mieć szansę deptać po piętach Barcelony i Realowi. No a tutaj taka nieprzyjemna sytuacja dla Atletico. I najdroższy bramkarz w Anglii w historii, bramkarz Benfiki Ederson przeniósł się do City. No i przeniósł się za 40 milionów euro. To najdroższy transfer w historii bramkarza, który przychodzi do Ligi Angielskiej. I mamy w środeczku dodatek sportowy. Tak on dzisiaj wygląda. Zostawimy sobie go na później, albo nie. Właściwie przejdziemy przez piłkę nożną od razu, bo jest to dodatek ligowy weekend, dość spory, 16-stronicowy, przed ostatnią kolejką ligową, no i ostatnią też kolejką pierwszej ligi. No i na pierwszych stronach, gdy na finiszu złoto zmienia się w tombak i opisane takie mecze, w których w ostatnich sekundach to Mistrzostwo Polski faktycznie się rozstrzygało. No pamiętna bramka Mariusza Jopa. To był tylko wypadek przy pracy, o tyle niefortunny, że w takim meczu w doliczonym czasie i w przedostatniej kolejce sezonu dużo tych niefortunnych przypadków w słowach byłego obrońcy Wisły Kraków. No ale to był faktycznie mecz niesamowity. Żewłakow Magiera uratował nam tyłki. Chodzi tu oczywiście o to, że trener przyszedł do Legii i zrobił z nią naprawdę fajne wyniki, oby tak dalej. Kolejna strona poświęcona Jagiellonii. Najważniejsza próba w historii, trudno się z tym nie zgodzić, no ale też muszą czekać na to, co zrobi Lechia, co zrobi Legia, bo od tych klubów bardzo dużo zależy. Ja pamiętam, że jakiś czas temu, 2 sezony temu chyba Jagiellonia, przepraszam, była już w europejskich pucharach, odpadła tam z jakimś, to będę strzelał, ale jakimś estońskim, litwińskim lub łotewskim klubem. Gdzieś właśnie z tych okolic, więc długo przygoda ich nie trwała. No ale będę trzymał kciuki, żeby oni tym mistrzem zostali, bo ja lubię, jak się coś zmienia, a to by była fajna zmiana i takie przełamanie w polskiej lidze. Bielica w roli budowniczego, no to niech sobie dobre rękawice ubierze, żeby się nie nabawił kontuzji. Liga pod ciśnieniem. Antoni Bugajski, dziennikarz Przeglądu Sportowego. Soczysty kopniak dla polskich trenerów. No i tutaj rozwodzi się nad tym, między innymi na przykładzie trenera Macieja Bartoszka, który został wyrzucony poniekąd z Korony, a z 13 miejsca na 5 ją przesunął w tabeli. No i tutaj jest wypowiedź Krzysztofa Zająca, prezesa kieleckiej drużyny. Nie widzi w tym logiki, że zwalnia Bartoszka, ale taka jest ich decyzja. No to jeżeli takie słowa padają z ust prezesa i on też nie widzi w tym logiki, ale taka jest jego decyzja, no to chyba śmierdzi tam dobrą mamoną. Także pan Krzysztof Zając ostro, ostro zaatakował i chyba będzie kandydatem do tytułu wypowiedzi sezonu nietrafnej, a właściwie najśmieszniejszej. Namaścił go Sobolewski, Petar Brlek to gwarancja sukcesu, a Biała Gwiazda ma na nim sporo zarobić, zobaczymy. Ja takich tekstów nie lubię, bo takie insynuowanie to jest wróżenie z fusów. Trener wierzy w Tosika, Franek Smuda, szkoleniowiec Górnika, mobilizuje piłkarza Zagłębia.
No to niech mobilizuje, modlitwa zostanie wysłuchana. Przelecimy przez tą piłkę nożną dzisiaj troszeczkę szybciej, bo tych artykułów jest naprawdę bardzo dużo. Jeżeli ktoś ma ochotę sobie poczytać o weekendzie piłkarskim, to zachęcam do kiosku po przegląd sportowy. Będzie zemsta na Arce, no tutaj Ruch Chorzów chce się mścić. Cracovia, Piast Gliwice, wychowanek znów przy kałuży. Chodzi o Wdowiaka, który powalczy znowu o miejsce w składzie. On od dłuższego czasu jest w Krakowie, ale nie może się jakoś na dłużej zaklimatyzować w pierwszej jedenastce. Teraz wspólnie z Sandecją wywalczył awans do Ekstraklasy. Mam nadzieję, bo tam mają być jeszcze te z Miedzią Legnica, przez Miedź Legnica właściwie te wszystkie na pierwszoligowe problemy z tabelami, z 7 walkowerami, więc ta tabela może się przewrócić. Dalej na to czekam, co się z tym stanie. No ale tak jest, Cracovia, Wdowiak wraca i zobaczymy, czy się w końcu wkomponuje. Artykuł, bardzo fajny artykuł Mateusza Janiaka o Andrzeju Miąsku. To jest były zawodnik Pogoni Szczecin, trzeci pod względem liczby występów w historii 257 razy, no ale ma obecnie bardzo duże kłopoty. Artykuł jest zatytułowany Bajka, piłka, szklanka. To jest ten artykuł z cyklu takich karier, które w złą stronę się potoczyły. No i między innymi po zakończeniu kariery w wieku 50 lat pogubił się, znalazł pracę, ale codziennie pił kilka piw. Klasyczny Polak. Miał własnościowe mieszkanie, jednak żona, córka i syn przygonili go stamtąd i nie odbierają od niego telefonów. Także taka historia z cyklu smutniejszych, można tak powiedzieć. No i co? W środku jeszcze reklama pikniku olimpijskiego. Proszę bardzo, 19. piknik olimpijski. W sobotę 3 czerwca, czyli jutro w Warszawie na Kępie Potockiej będzie miało to wydarzenie miejsce. Zachęcam wszystkich, którzy są niedaleko. No i można będzie spróbować skoku na nartach, na takiej skoczni jednometrowej, to dla dzieciaczków oczywiście zabawa. I przebrnęliśmy przez cały ligowy weekend. I jedziemy po klasycznym sporcie, czyli ta część, którą ja najbardziej sobie cenię. Biało-czerwone rakiety odzyskały moc, to Roland Garros i oczywiście Aga Radwańska i Magda Linette w kolejnej rundzie. Aga Radwańska w trzech setach, w pierwszym secie 7-6 przegrała z Alison van Uytvanck, no ale potem sobie poradziła, jest rozstawiona z dziesiątką, a w ogóle Aga jest teraz dziesiątą rakietą dla niewtajemniczonych, dziesiątą rakietą na świecie. Wiem, że te rankingi są tam zwariowane. Poszła robić karierę w sektorze IT Serena Williams. No dużo się dzieje w tym tenisie. Ciekawy okres czasu, no ale będziemy dalej kibicować Polkom, to dalej nie czas, żeby się mocniej nad tym jeszcze rozwodzić. Liga Światowa bez taryfy ulgowej. No i tutaj jest opisane, że ta Liga Światowa dla Polaków nie będzie prosta, bo zaczynamy meczem z Brazylią, później Włosi, Iran, także będzie naprawdę trudno. Ja tak sobie myślałem, czy dla nas ta Liga Światowa będzie miała znaczenie, ale przeliczyłem fakty, przemyślałem sprawę, no i oczywiście, że będzie miała, bo przecież mamy nowego trenera. On przede wszystkim będzie chciał się od razu pokazać z dobrej strony, a jemu będą się chcieli pokazać zawodnicy z dobrej strony, więc możemy liczyć na naprawdę fajny wynik podczas tego turnieju. Lekcja WF-u z gwiazdą i Anna Jagiaciak-Michalska w nowej roli dietetyczki, to jest nasza czwarta zawodniczka trójskoczkini, która zajęła czwarte miejsce na ubiegłorocznych Mistrzostwach Europy w Amsterdamie i tegorocznych halowych Mistrzostwach Europy w Belgradzie. No i tutaj jest taka zabawa z dziećmi właśnie przez zawodniczkę prowadzona. Rajdy. Wraca Kajetanowicz na trasy europejski Rally Championship. To nie WRC, to ERC, to jest tak jakby drugi poziom ścigania się na świecie. Trzeci z rzędu tytuł Mistrza Europy chce zdobyć, a stawi czoła w rajdzie Akropolu Nasserowi Al-Attiyahowi, dwukrotnemu zwycięzcowi rajdu Dakar oraz mistrzowi WRC 2, czyli jeszcze niższej klasy, chociaż no niższej nie, no WRC to WRC, RC to RC, to nie można w sumie tak tego pozycjonować. Konrad Bukowiecki wygrał w Bydgoszczy, był o włos od 21 metrów, rzucił 29, pchnął właściwie 20,99. No ten chłopak naprawdę w ostatnich latach, w ostatnich dniach, właściwie tygodniach ma tą formę ustabilizowaną na naprawdę przyzwoitym poziomie, takim można powiedzieć śmiało światowym. On ma chyba piąty wynik na listach światowych, więc jestem bardzo dobrej myśli, tym bardziej, że on ma około 20 lat dopiero, więc cała kariera jeszcze przed nim. Hokej NHL, Penguins pokonali Predators 4-1 i w finale Pucharu Stanleya prowadzą 2-0. A to, co wczoraj mówiłem, czyli nasz reprezentant Kuba Dyjas z Timo Bollem nie poradził sobie, przegrał co prawda 4-0, ale jak popatrzyłem na wynik, no to było 11-7, 11-8, 11-8, 11-8, więc opór stawił, wstydu nie było. Natomiast do szpitala trafiła nasza eksportowa zawodniczka, właściwie trochę importowana eksportowa zawodniczka Li Xiang. To jest taka niewysoka Chinka, która od dłuższego czasu już gra dla Polski, można ją śmiało traktować jako Polkę. No ale przed meczami i deblowymi, bo ona i gra w deblu i w singlu, nabawiła się zapalenia wyrostka robaczkowego, nie była w stanie wyjść na spotkanie. No i niestety nie wyszła na to spotkanie, ale już jest po operacji, podobno wszystko w porządku. I na ostatniej stronie koszykówka, Stelmet Zielona Góra zaczął finał od wygranej nad Polskim Cukrem 88-69. Nie ma się nad czym więcej rozwodzić. Ja Wam bardzo dziękuję za ten przegląd przeglądu, piątkowy przegląd przeglądu 3xP. Dajcie suba, zostawcie suba tutaj w tym miejscu, dajcie lajka na Facebooku, oglądnijcie filmik, róbcie co chcecie, bo właściwie piękny piątek przed nami. Ja Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że z tym internetem poradziliśmy sobie nie najgorzej. Zostawcie suba tutaj, obserwujcie Sports Expression. Do zoba, cześć!